Witajcie. O, taki mam fajny zespół. O, to jest zespół Dżem. Taką fajną mam właśnie koszulkę. Mam wszystkie zespoły takich właśnie koszulek. Tych, tych. O. No. Yy, teraz właśnie jeszcze, yy, jak jest zawsze lato, to zawsze za latem codziennie sobie kupuję różne zespoły koszulek, bo w takich się lubuję. O. O. Widzicie? <laughs> Yy, mam kilka takich różnych, ciekawych tych wersji. No. Są takie wiesz, jeszcze fajne, różne takie z tych różnych mam zespołów. No. I to są jeszcze takie różne fajne. O. I tu mam taki fajny zespół. Właśnie. Taki jak go widzicie, o. Tutaj fajny mam zespół. Zespół taki fajny. O. O. Tu jest ta właśnie koszuleczka fajna. Z takim fajnym ze, zesp-, zespołem mam. O. To jest zespół ten Dżem. Dżem. No. Zawsze tak kupuję właśnie sobie koszuleczki. Kilka właśnie tych zespołów. No. Yy, zawsze latem kupuję sobie różne takie właśnie koszulki. O. Tutaj mam fajny ten Dżem taki. No, to jest ten taki fajny, mój najlepszy zespół. No. I se tak zawsze właśnie, jak jest zawsze tak właśnie ciepło jest latem, to kupuję sobie różne nowości koszulek. No. Także mówię, ja zawsze lubię takie właśnie mieć codziennie fajne, fajne, ciekawe koszulki. No. Bo to wiadomo, to, to, to się kupuje takie na co dzień fajne, nowe koszuleczki. No. O, tutaj o, o, fajna. No. I to gdzieś tak, gdzieś jadę, zakładam sobie fajnie i mogę gdzieś nad wodę i sobie jadę. I mogę sobie właśnie taką koszuleczkę zakładam, taką fajną zespołu. No, to jest mój najlepszy zespół. No. No. I jeszcze mam tam kilka różnych wersji tych, tych zespołów, tych właśnie z tych z koszulek. To jest moja pełna kolekcja. No. Także Coś różne jeszcze mam takich różnych, takich fajnych, ciekawych tych wersji. No. Także to tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.